Moja wpadka na scenie. Jak obroniłam taniec, gdy w pierwszym kroku rozpruł mi się cały kostium i pokazał całe plecy oraz połowę pupy. Kilkanaście lat temu grałam tytułową rolę Kopciuszka w balecie dla dzieci, który wystawialiśmy w Teatrze Palladium. I finałową sceną całego baletu jest moment, gdy Kopciuszek spotyka się na balu z księciem i tańczą bardzo romantyczne, piękne adagio, czyli taki popis dwóch osób. I miałam nowego partnera. W momencie, gdy zeszłam ze schodów, zaczynałam zrobić takie zwroty fouetté w arabesku i on jakby chyba zapomniał, że ja ten zwrot będę robić i bardzo mocno trzymał mnie tutaj w okolicach biodra, a ja szarpnęłam się, żeby ten ruch wykonać, który miałam w choreografii zadany i w tym momencie poszedł cały suwak, który był w tej sukience tutaj skryty, który trzymał mi ten kostium i ten kostium po prostu rozwalił się tak, że o całe plecy miałam gołe, widać było mi rajstopy, pod którymi nie było majtek, bo baletnice nie noszą majtek pod kostium i aż prawie do samego pośladka było widać moją całą pupę. Na sali śmiech, dzieci niektóre się zaczęły śmiać, a ja z kamienną twarzą, romantyczną, piękną, zmieniłam na biegu całą choreografię, żeby się nie odwracać w żadnym momencie do tyłu, żeby nie pokazywać tego, że ten kostium nie jest rozwalony. I nawet reżyserka, moja koleżanka powiedziała, że ona by się po prostu na moim miejscu prawdopodobnie rozpłakała i uciekła za kulisy, bo byłoby jej wstyd i to byłoby straszne. Natomiast ja dotańczyłam w roli całe to adagio i rzeczywiście jak rozdawałam autografy potem na foyer teatru, to podeszła do mnie jedna pani i powiedziała, że ogromnie mi gratuluję, że dałam radę obronić ten taniec w takiej trudnej sytuacji, gdzie jest spektakl dla dzieci, one się śmieją, sytuacja jest trudna i że bardzo szanuję to, że potrafiłam zachować zimną twarz, zimną krew i byłam w roli do końca.